Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca, drodzy posłowie, posłanki, panie komisarzu. Praworządność i prawa podstawowe to priorytet polskiej prezydencji. Chciałbym zacząć od podkreślenia tego, na co już położyłem nacisk w tej Izbie w ubiegłym miesiącu. Praworządność to jedna ze wspólnych wartości europejskich. To jest nasza wspólna odpowiedzialność wszystkich instytucji i państw członkowskich, by bronić i promować ją wewnątrz naszych granic i poza nimi. W tej dzisiejszej debacie odnotowuję ostatnie wydarzenia, które sprawiły, że niniejsza Izba przeprowadza tę debatę. Wysłuchanie przewidziane na przyszły tydzień w ramach procedury z artykułu siódmego będzie okazją do szczerej rozmowy z Węgrami. Społeczeństwo obywatelskie niewątpliwie będzie jedną z omawianych kwestii. Szanowna Pani Przewodnicząca, posłowie, posłanki, Panie Komisarzu, Unia Europejska posiada właściwe narzędzia i procedury, by chronić swoich wartości i kluczowe jest, by wszyscy instytucje i państwa członkowskie stosowały te zasady w sposób
Pan Jaki w imieniu E K R półtora minuty.
Pani Przewodnicząca, panie, panie komisarzu. Nazwijmy rzeczy po imieniu. Stworzyliście sobie tajny sposób dotowania wybranych przez siebie partii politycznych z pieniędzy wszystkich obywateli, którzy nie mają o tym zielonego pojęcia. Dotujecie setkami milionów euro organizacje, które nazywacie obywatelskimi, a tak naprawdę stoją za nimi politycy i prowadzą nielegalne kampanie. I to jest, to jest dokładnie przy, przy, przykład Qatargate, które, gdzie, gdzie to były organizacje, które rzekomo zajmowały się praworządnością w Polsce, gdzie nie zauważyły pieniędzy z Kataru. Taki przykład dotyczy obecnej kampanii w Polsce, gdzie najdroższa kampania na Facebooku w naszym kraju była finansowana z zewnątrz, przez swoją drogą waszych ulubieńców, którzy tutaj często bywali, bez wymaganej rejestracji, bez podatków, bez niczego. Po prostu Po prostu, po prostu to jest niebywały skandal. I dlatego tak bardzo boicie się transparentności, czyli tego typu ustaw. Boicie się transparentności, to już bez znaczenia, czy to jest w sprawie Pfizera, czy to jest w sprawie programu LIFE Zielonego, czy teraz tak jak w państwach narodowych. Aby ludziom pokazać, jak naprawdę ten mechanizm działa. A smaczku w Polsce sprawie dodaje fakt, że jednej partii nielegalnie odebrano całe finansowanie z budżetu, a druga partia nie dość, że ma to finansowanie, wasza ulubiona, to jeszcze jest dotowana z zewnątrz nielegalnie przez organizacje trzeciego sektora, które niby są obywatelskie, a tak naprawdę są polityczne. I wy nazywacie to uczciwymi wyborami? To jest właśnie przykład Węgier. Więc transparentność, transparentność, jeszcze raz transparentność.
Mister President, uh, Commissioner.
Panie Przewodniczący, drogi Panie Komisarzu, drodzy koledzy. Tydzień temu projekt ustawy w sprawie tak zwanej przejrzystości życia publicznego dotyczący N G O sów finansowanych z zagranicy został opublikowany przez węgierski parlament. To jest skandal i kolejny atak na wartości europejskie. Jest to bardzo podobne do praw w takich krajach jak Rosja, w krajach autorytarnych. Tutaj się chce uciszyć wszystkie głosy przeciwko reżimowi Orbana. Jeżeli ta ustawa wejdzie w życie, to będzie groziła drakońskimi karami dla bojowników o wolność na Węgrzech. To będzie zaprzeczało suwerenności. Przecież jest już w toku procedura o naruszenie w Trybunale Sprawiedliwości. Ja w pełni zgadzam się z tym, co powiedział pan komisarz McGrath. Wolność słowa to istota demokracji. Dlatego też nalegam, aby Komisja Europejska działała w sposób zdecydowany w odniesieniu do tej ustawy i aby uruchomiła procedurę o naruszenie wraz z wnioskiem o środki tymczasowe, aby te działania były skuteczne. Brak środków tymczasowych w tym przypadku po prostu sprawi, że bezpieczeństwo całej Unii Europejskiej będzie spoczywało w rękach konia trojańskiego.
Pod pięknie brzmiącym hasłem ochrony suwerenności rządzący na Węgrzech forsują ustawę, która w rzeczywistości przypomina rosyjskie prawo o zagranicznych agentach. Ten projekt, ta tak zwana ustawa o przejrzystości życia publicznego, to cyniczna dymna zasłona, to nic innego jak brutalny atak na społeczeństwo obywatelskie, wolne media i niezależne organizacje. Zgodnie z ustawą każda organizacja, która choćby pośrednio otrzymuje wsparcie zagraniczne i uwaga, nawet z funduszy europejskich, może zostać uznana za zagrożenie dla suwerenności i poddana represjom. Nowo utworzony Urząd Ochrony Suwerenności będzie miał prawo do tworzenia czarnych list, a Urząd Skarbowy do paraliżowania działalności niewygodnych podmiotów. Rząd Orbana nie chroni suwerenności Węgier. On ją sprzedaje. Sprzedaje ją Moskwie i Putinowi. Gdyby Fidesz naprawdę chciał bronić suwerenności, walczyłby z dezinformacją, z korupcyjnymi układami i powiązaniami z Rosją. Dlatego apeluję z tego miejsca do Komisji Europejskiej o wszczęcie naruszeniowej procedury wraz z tymczasowymi środkami. Jeśli węgierski rząd stoi przeciwko swoim obywatelom, Unia Europejska musi stanąć w ich obronie. Dziękuję.
Thank you very
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu, szanowni posłowie. Dziękuję bardzo za uwagi, komentarze i chciałbym zapewnić państwa, że praworządność i prawa podstawowe to kluczowe priorytety dla nas jako dla prezydencji. Nasze wspólne wartości nigdy nie mogą być uznane za pewnik, wymagają ciągłych działań, aby je utrzymać i wzmacniać, szczególnie w obecnej sytuacji geopolitycznej. Pragnę podkreślić raz jeszcze, że wysłuchanie Węgier jest przewidziane na kolejny tydzień na spotkanie Rady. To jest w ramach procedury z artykułu siódmego. Bardzo dziękuję.